Dwudziesta rocznica. Kobieta budzi się w środku nocy. Sięga ręką w stronę męża, łóżko jest puste i zimne. Zaniepokojona zakłada szlafrok i schodzi na dół. W kuchni przy słabym świetle lampy widzi męża siedzącego przy stole. Przed nim stoi kubek gorącej kawy. Patrzy w dal, jakby nieobecny, zatopiony w myślach. Kiedy podchodzi bliżej, dostrzega, jak ociera łzę z policzka i powoli upija łyk kawy. Co się stało, kochanie? Szepcze, stając w drzwiach. Dlaczego nie śpisz? Mąż unosi wzrok. To dziś mija dwadzieścia lat od dnia, kiedy się poznaliśmy, mówi cicho. Kobieta zamiera, wzruszenie ściska jej gardło. Nie spodziewała się, że o tym pamięta. Łzy napływają jej do oczu. Pamiętasz, jak zaczęliśmy się spotykać? Kontynuuje. Miałem osiemnaście lat, a ty szesnaście. Oczywiście, że pamiętam. Uśmiecha się przez łzy. Zapada chwila ciszy. On patrzy w kubek, jakby szukał w nim odwagi, by powiedzieć coś więcej. A pamiętasz, jak twój ojciec przyłapał nas na tylnym siedzeniu mojego samochodu? Pyta po chwili. Kobieta siada obok, lekko się uśmiechając. Tak, pamiętam, odpowiada z nostalgią. Mąż wzdycha. I jak wtedy przystawił mi strzelbę do twarzy i powiedział: albo poślubisz moją córkę, albo pójdziesz siedzieć na dwadzieścia lat. Pamiętam, mówi cicho, patrząc mu w oczy. Mąż ociera kolejną łzę, po czym z lekkim, gorzkim uśmiechem dodaje: wiesz, dziś bym wyszedł.